Witajcie! Dziś sprawdzimy, jak potoczyły się losy i jak zmienili się dziecięcy, jak również młodzieżowi aktorzy serialu Ranczo. Maciej Cempura, który w wieku dziesięciu lat wcielił się w rolę Szymka Solejuka, inteligentnego i błyskotliwego chłopca, wręcz geniusza, który kiedy czytał, działy się dziwne rzeczy. Obecnie ma dwadzieścia dziewięć lat. Wraz z bratem Jędrzejem, który również grał w Ranczu, pochodzą z aktorskiej rodziny. Jest absolwentem Akademii Teatralnej w Warszawie. Aktorsko spełniał się jeszcze w innych produkcjach, takich jak Na dobre i na złe, Odwróceni czy Prawo Agaty. Założył też własny zespół o nazwie The It R, gdzie gra na gitarze basowej i komponuje muzykę na przykład do przedstawień teatralnych. Anna Stępień, która wcieliła się w wieku dziewięciu lat w rolę Kasi Solejuk, rezolutnej dziewczynki potrafiącej na przykład przesunąć kubek telekinezą. Dziwne rzeczy działy się w tym domu Solejuków. W serialu z czasem pojawiała się epizodycznie. Obecnie nie ma nic wspólnego z aktorstwem. Pani Anna zaczęła studia w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, gdzie zdobywała wiedzę z zakresu ekonomii. Została również absolwentką zarządzania finansami i rachunkowości na Uniwersytecie Warszawskim. Studiowała także we Włoszech. Zawodowo, jak twierdzą media, jakiś czas temu miała zajmować się bankowością w jednej z korporacji. Marian Solejuk, w którego wcielił się Jędrzej Cempura, a więc brat Macieja, o którym wspominałem już wcześniej. Braćmi więc byli nie tylko na ekranie. W serialu wcielił się w rolę najstarszego syna Solejuków. Znany był z tego, że potrafi konstruować zdalne samoloty, a później i rakiety, nad którymi zwykle tracił kontrolę. Jędrzej Cempura, zanim wystąpił w Ranczu, miał już za sobą debiut w Na dobre i na złe. Mimo tego jednak nie związał się na stałe z aktorstwem. Obecnie ma trzydzieści dwa lata i od czasu Rancza nie wystąpił w żadnej produkcji. Na próżno szukać jego aktualnych zdjęć w social mediach. Jan Solejuk. W tę rolę wcielił się od drugiego sezonu Daniel Zawiska. W serialu pojawiał się raczej epizodycznie wraz z rodzeństwem, z którym budował latające modele samolotów. Serialowy Jasiek skupił się na edukacji i porzucił aktorstwo. Studiował logistykę na Akademii Sztuki Wojennej w Warszawie. Dziś ma dwadzieścia sześć lat i od czasu do czasu jest aktywny w mediach społecznościowych. Na nowych fotografiach widać, że się zmienił. Jednak jedna rzecz w jego wyglądzie pozostała taka sama. Bardzo jasne włosy.
Wiadomo też, że jest szczęśliwie zakochany. Radosław, Arkadiusz i Karol Sokołowscy, o których warto również wspomnieć, wcielili się w rolę pozostałych dzieci Solejuków, jednak niestety na próżno szukać ich zdjęć w internecie. Klaudia Kozioł, w którą wcieliła się Marta Chodorowska, była nastolatką urodzoną w serialu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Ciekawostką jest, że pani Marta jest o siedem lat starsza od swojej serialowej postaci. Grając więc osiemnastolatkę w serialu, rzeczywiście miała około dwudziestu pięciu lat. Klaudia Kozioł znana była z poszukiwania własnej drogi i z dnia na dzień potrafiła całkowicie wywrócić swoje życie do góry nogami, zmieniając swój wygląd, jak również i poglądy. Pani Marta od czasu zakończenia zdjęć do Rancza występowała gościnnie w wielu popularnych polskich produkcjach telewizyjnych, takich jak M jak Miłość, Na Wspólnej czy Prawo Agaty. Sporadycznie dzieli się swoim życiem prywatnym czy pojawia na wydarzeniach show biznesowych. Regularnie za to pojawia się na deskach teatrów. W dwa tysiące czternastym roku urodziła syna. Kinga, córka Grażyny, a więc siostry pierwszej żony Kusego. W serialu występowała od piątego sezonu. Anarchistka i buntowniczka, choć z wielu szkół była wyrzucana, miała rozległą wiedzę prawną, historyczną, polityczną czy filozoficzną. W jej rolę wcieliła się pani Agnieszka Pawełkiewicz, która po zakończeniu zdjęć do Rancza zniknęła z ekranów i wycofała się z życia publicznego. Jej decyzja o odejściu również z teatru Studio, gdzie grała od dwa tysiące trzynastego roku, była szeroko komentowana w środowisku artystycznym. Aktorka sprzeciwiła się wówczas zwolnieniu dyrektor artystycznej teatru, co ostatecznie wpłynęło na jej odejście. Od tamtego czasu pani Pawełkiewicz unika mediów, rzadko udziela wywiadów i nie prowadzi aktywnie profili w social mediach. Julia Wargacz, w którą wcieliła się pani Marta Mazurek, zagrała tylko w dwóch odcinkach, a całość jej roli toczyła się wokół uczucia, którym zapałał do niej Szymek Solejuk, choć ich rodziny byli zaciekłymi wrogami. Pani Marta Mazurek wystąpiła w kilku serialach i filmach, między innymi Warsaw by Night, Obywatel czy Siła Wyższa. W dwa tysiące piętnastym roku zagrała główną rolę Syreny Srebrnej w filmie Córki Dancingu, wyreżyserowanym przez Agnieszkę Smoczyńską. Kilka lat temu ponownie spotkała się z panią Katarzyną Żak, tym razem na deskach teatru, co upamiętniły wspólnym zdjęciem. W dwa tysiące osiemnastym roku urodziła córkę, rok później wyszła za mąż. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału do końca. Dajcie proszę znać w komentarzach, jaki jeszcze odcinek, na przykład o aktorach Ranczo, chcielibyście zobaczyć i do zobaczenia.